Witam, drodzy bracia i siostry. To radość, że jesteście tu z nami w tym szczególnym momencie modlitwy i refleksji. Dziękujemy każdemu z Was za poświęcenie czasu w ciągu dnia na skontaktowanie się z nami. Dzisiaj będziemy się modlić inspirowani psalmami, które są prawdziwymi duchowymi klejnotami, zdolnymi uspokoić umysł i przygotować serce na spokojny sen. Przygotuj się na głębsze zanurzenie się w tym wyjątkowym doświadczeniu, które przybliża nas do Boga. Usiądź wygodnie, zrelaksuj się i otwórz na spokój, jaki mogą przynieść te słowa. To moment uzdrowienia, refleksji i poddania się, gdzie każda modlitwa staje się miękkim kocem otulającym Twoją istotę. Gdy dzień dobiega końca, ważne jest, aby zastanowić się nad wszystkim, czego doświadczyliśmy. Każde doświadczenie, każde wyzwanie i każda radość zasługuje na naszą uwagę i wdzięczność. W tym momencie uświadamiamy sobie, jakie błogosławieństwa otrzymaliśmy. Szukanie spokoju przed snem to nie tylko pragnienie, ale konieczność. Spokój, który odnajdujemy w modlitwie, może uspokoić nasze gonitwy myśli i przygotować nas na spokojny sen. Modlitwa nie tylko uspokaja umysł, ale także zmniejsza niepokój, który często nam towarzyszy. Kiedy rozmawiamy z Bogiem, przekazujemy Mu nasze troski, pozwalając, aby Jego światło nas otaczało i chroniło. Modląc się, przygotowujemy także naszego ducha do odpoczynku. Dzięki modlitwie odnajdujemy bezpieczeństwo i pewność, że Bóg jest przy nas i opiekuje się nami, gdy odpoczywamy. Zagłębmy się więc w piękno psalmów i zrozummy, w jaki sposób te święte słowa mogą nas prowadzić w tej chwili refleksji i odpoczynku. Psalmy to coś więcej niż tylko wiersze. Są to modlitwy i pieśni wyrażające ludzkie emocje i niezachwiane zaufanie do Boga. Każdy psalm niesie ze sobą potężne przesłanie, które łączy nas z boskością. Na przykład w psalmie cztery i osiem dziesiątych znajdujemy słowa, które nas pocieszają. Leżę spokojnie, a potem zasypiam, bo tylko Ty, Panie, dajesz mi bezpieczne życie. Te słowa przypominają nam, że poddając się Bogu, możemy odpocząć w pokoju. Na przykład psalm dwudziesty trójcy innym psalmem będącym źródłem zachęty jest psalm dwudziesty trzeci, w którym powiedziano: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie zabraknie. To głębokie stwierdzenie przypomina nam, że nawet w czasach niepewności Bóg nas prowadzi i chroni. Te psalmy uczą nas, że ostatecznie musimy szukać Bożego pokoju i ochrony. Zachęcają nas do zaufania Bogu nawet w najciemniejsze noce.
Módlmy się teraz natchnieni tymi psalmami, aby ich słowa rozbrzmiewały echem w naszych sercach, gdy będziemy szukać spokojnego snu. Pierwszy psalm cztery, osiem. Zacznijmy od psalmu cztery, osiem. Ten psalm jest potężnym przypomnieniem, że możemy znaleźć pokój, odpoczywając w Bogu. Panie, zamykając dzisiaj oczy, oddaję Ci wszystkie moje zmartwienia. Leżę spokojnie, wiedząc, że Ty jesteś ze mną. Niech Twoja miłość mnie ogarnie i pozwoli odpocząć w Twoich ramionach. Ta modlitwa przypomina nam, że nawet gdy dzień był trudny, Bóg daje nam pokój, którego potrzebujemy, aby odpocząć. Drugi psalm dziewięćdziesiąt jeden. Przejdźmy teraz do psalmu dziewięćdziesiąt jeden, który mówi o Bożej opiece w naszym życiu. Ojcze, pozwól mi dziś wieczorem znaleźć schronienie pod Twoimi skrzydłami. Chroń mnie od wszelkiego zła i pozwól, aby Twoja obecność otoczyła mnie, gdy odpoczywam. Niech mój umysł i serce będą bezpieczne w Tobie. Ten psalm zachęca nas, byśmy szukali Bożej ochrony, wiedząc, że zawsze jesteśmy pod Jego opieką. Trzeci psalm dwadzieścia trzy. Przyjrzyjmy się teraz psalmowi dwadzieścia trzy, który jest symbolem komfortu i bezpieczeństwa. Panie, ufam, że jesteś moim pasterzem. Prowadź mnie na zielone pastwiska i spokojne wody, gdzie mogę znaleźć spokój i odnowienie. Abym nigdy nie czuła się samotna, bo Ty zawsze jesteś ze mną. Kiedy modlimy się w oparciu o ten psalm, pamiętamy, że Bóg nas prowadzi i troszczy się o nas na każdym kroku. Czwarty psalm sto dwadzieścia jeden. Na koniec kontemplujemy psalm sto dwadzieścia jeden, który zapewnia nas o nieustannej czujności Boga. Panie, patrzę na góry i szukam Twojej pomocy, abyś mnie strzegł i chronił przez cały czas, nawet gdy śpię. Ufam, że zawsze będziesz przy mnie. Ta modlitwa nas wzmacnia, przypominając, że Bóg jest zawsze uważny i obecny w naszym życiu. Teraz proszę, abyście zamknęli na chwilę oczy i skupili się na słowach, które przed chwilą pomodliliśmy. Oddychaj głęboko i poczuj obecność Boga wokół siebie. Pozwólcie, aby pokój, który On oferuje, wszedł do waszych serc. Zrelaksuj się, odpuść troski dnia. Czas oddać wszystko Bogu i zaufać, że On się o ciebie zatroszczy. Skoncentruj się na kochającej obecności Boga, który jest zawsze po twojej stronie. Pamiętaj, że On słyszy twoje modlitwy i chce, abyś znalazł odpoczynek w Jego miłości.
Pozwól sobie trwać w tym stanie spokoju, gdy będziemy przygotowywać się do naszej ostatniej modlitwy, podczas której jednoczymy nasze intencje i dziękczynienia Bogu. Drogi Boże, dziękujemy Ci za cenny czas, który spędziliśmy w Twojej obecności. Prosimy, aby każdy, kto obejrzy ten film, spędził spokojny i regenerujący wieczór. Niech troski dnia pójdą w zapomnienie, a Twój pokój napełni ich serca. Chroń nas przez całą noc, Panie. Niech nasze sny wypełnią się Twoim światłem, abyśmy po przebudzeniu mogli poczuć odnowę, która pochodzi od Ciebie. Dziękujemy Ci za Twoją wierność i nieustanną miłość. Dziękuję Ci, Panie, że prowadzisz nas przez ten czas. Niech Twoje błogosławieństwo spłynie na każdego z nas, dziś i zawsze. A teraz, żegnając się, zapraszam do podzielenia się wrażeniami w komentarzach. W jaki sposób te modlitwy poruszyły Twoje serce? Zostaw lajka i zasubskrybuj kanał, abyśmy mogli wspólnie kontynuować tę podróż wiary i modlitwy. Życzę wszystkim spokojnej nocy, pełnej spokoju i Bożej opieki. Pamiętajcie, że zawsze będziemy tam, gdzie będziecie potrzebować chwili ciszy i modlitwy. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę. I nie zapomnij obejrzeć innych naszych filmów o modlitwach i medytacjach. Każde z nich jest okazją do jeszcze głębszego zanurzenia się w obecność Boga. Do następnego razu!